Dzień dobry Państwu, nazywam się Emilia Wróbel. Ze szkołą T E B Edukacja jestem związana już od ponad trzech lat. Prowadzę tam roczny kurs wizażu i stylizacji. Wszystkie przedmioty związane z modą to właśnie ja prowadzę, ja uczę swoich słuchaczy. Zanim przejdę, czego mogę Was nauczyć w szkole, chciałabym troszeczkę powiedzieć o sobie, żebyście Państwo wiedzieli, z, z jaką to osobą mają Państwo do czynienia i czy ona w ogóle cokolwiek umie w tym temacie. Otóż w dwa tysiące trzynastym roku ukończyłam krakowską szkołę Artystyczna Alternatywa na kierunku stylizacja i kreowanie wizerunku i właśnie od tamtej pory mogę śmiało powiedzieć, że moja ścieżka zawodowa jest ściśle związana z modą. Dzięki temu, że ukończyłam tę szkołę, zaczęłam prowadzić swój blog modowy, na którym możecie Państwo zobaczyć i przeczytać o pokazach mody, w których bezpośrednio uczestniczę, o wielkich galach, imprezach, nie tylko tutaj w Radomiu, ale również w Warszawie i Kielcach. Dzięki temu e, zaistniałam w branży modowej. Pisałam również artykuły do lokalnych gazet na temat mody oraz mogli, mogliście mnie Państwo usłyszeć w naszych lokalnych stacjach radiowych moje wypowiedzi właśnie na temat mody, urody czy, na, czy trendów. Na moim kierunku, już wracając do T E B Edukacja, jeśli Państwo do mnie przyjdą na kierunek, a to jest kierunek nie tylko dla młodzieży, która teraz w tym momencie bardzo fajnie bawi się modą i muszę stwierdzić, że bardzo ta ścieżka się rozwija, ale również jest to kierunek dla osób, które są starsze i które chciałyby zmiany w swoim życiu. Może nie tyle chcą zmienić karierę zawodową, albo, ale chcą dowiedzieć się właśnie coś na temat swojej sylwetki, na temat swojej urody, chciałyby coś zmienić, coś odmienić. Może nie chcą iść bezpośrednio do stylistki, a chcą być same dla siebie po prostu stylistkami. I to jest właśnie ten kierunek dla takich osób. Osoby, które są młode i chciałyby związać się z tym kierunkiem, Mogę śmiało powiedzieć, że osoby takie mogą pracować przy sesjach zdjęciowych, przy pokazach mody, w których ja też bezpośrednio uczestniczę i mam okazję już od kilku lat współpracować z jedną z naszych tutaj największych imprez modowych w sierpniu, gdzie ja obstawiam cały backstage, więc to też jest praca dla takich kobiet, młodych dziewczyn, które chcą to robić. Mogą oczywiście młode dziewczyny pisać swój blog, czy zatrudnić się w różnego rodzaju dużych czasopismach i, i portalach modowych. A jeśli chodzi o osoby starsze, myślę, że to będzie związane w większości z pasją do mody lub zmianą właśnie swojego wizerunku. I tak, drodzy Państwo, na moich zajęciach dowiecie się przede wszystkim, jakie mamy rodzaje sylwetek, co należy zrobić, aby pokazać swoje atuty, bo ich mamy więcej i na nich się skupiamy. Natomiast jeśli mamy jakieś mankamenty, no niestety każda kobieta, którą bym zapytała, to mówi, że ma, więc robimy tak, żeby je ukryć, czyli eksponujemy walory, ukrywamy mankamenty naszych sylwetek. I to jest bardzo ważne właśnie, żeby wiedzieć, żeby sobie nie zrobić krzywdy, bo e, osoby, które nie znają swojej sylwetki, chcą fajnie wyglądać i nie zawsze im to wychodzi. E, Następnie na moich zajęciach, drodzy Państwo, e, nauczę Was analizy kolorystycznej. Jest ona bardzo ważna. E, Dlaczego? Dlatego, że to właśnie kolory podkreślają nasze naturalne piękno i naturalną urodę. Są kolory, które będą pięknie wpływały, które będą pięknie rozjaśniały naszą urodę, dzięki którym to kolorom, barwom będziemy wyglądały na młodsze, zdrowsze, bardziej energetyczne, ale są również kolory, które będą e, wyglądały przy naszej twarzy na szare i zmęczone i nasza twarz będzie wyglądała właśnie na taką chorą, tak? Więc unikamy takich kolorów, a nawet jeśli taki kolor nam się szalenie podoba, to dam triki, pokażę Wam triki, co zrobić, żeby po prostu mimo wszystko tego niechlubnego koloru, który tak lubimy, a który źle na nas wpływa, żebyśmy mogły go nosić. Więc analiza kolorystyczna jest bardzo ważna. Również jeśli chodzi o kolory, to psychologia koloru też jest bardzo ważna, dlatego że każdy kolor coś mówi o danej osobie. I na przykład ja dzisiaj mam na sobie zieloną bluzkę i ten kolor o mnie mówi, że wprowadzam spokój, nastrój, jestem żywa, energetyczna, że lubię to, co robię i tak dalej, i tak dalej. Ale na przykład jeśli mamy kolor beżowy, brązowy, jest to kolor bardzo lubiany i bardzo modny w tym sezonie. Niestety w takim kolorze nie możemy iść na rozmowę kwalifikacyjną. Dlaczego? Dlatego, że ten kolor, jeśli pracodawca wie, co on oznacza, a oznacza on biedę i w dużej mierze Osoby te nie mają pewności siebie. Więc, drodzy Państwo, jeśli na rozmowę kwalifikacyjną, to koniecznie nie inne kolory. A jakie inne? To już musicie przyjść do mnie na zajęcia, żeby się po prostu dowiedzieć, które kolory na nas dobrze wpływają, które źle wpływają, w jakich kolorach, gdzie należy iść, żeby wyglądać na profesjonalną i fajną, energetyczną dziewczynę. E, więc mamy po pierwsze analizę sylwetki, analizę kolorystyczną, ależ oczywiście e, dodatkowo zasady dress code'u, czyli jak należy się ubrać do pracy, tak jak wspomniałam wcześniej, jak należy siadać, jak należy podawać rękę, żeby wzbudzić zaufanie i respekt i pokazać na przykład ja tu jestem ważna lub ważny, bo również zapraszam i chłopców na nasze, na moje zajęcia. E, poza tym dowiemy się, prześledzimy oczywiście wielkie domy mody polskich i zagranicznych projektantów. Omówimy dokładnie i bardzo ściśle trendy, które się pojawiły w, w poprzednich sezonach, ale również te bieżące i trendy modowe w przyszłych sezonach. I to jest bardzo ważne, dlatego że kobiety, które lubią modę, to chcą być również i modne. I jedne trendy od nas odchodzą, drugie pozostają na dłużej, albo pojawiają się nowe. Jeśli chodzi o modę oczywiście, to i dodatki są bardzo ważne, bo tak jak wiemy, dodatki lubią zepsuć nawet całą stylizację, jeśli źle coś dobierzemy, ale również dodatek to jest dopełnieniem stylizacji, czy jest to kolczyk, czy jest to torebka, czy jest to but, bo oczywiście wiemy, że bez dodatków nasza stylizacja jest niepełna i nie możemy wyjść w taki sposób, czy na ulicę, czy, czy do pracy. Więc to jest bardzo ważne, bardzo istotne. Na kierunku, którym również prowadzę, dowiemy się na temat fryzur, które są modne, które są już passé, oczywiście makijaż, bo to jeśli stylizacja, to makijaż musi być pełny. Tutaj mamy koleżankę, która świetnie prowadzi ten kierunek, uczy właśnie, jaki powinien być makijaż dzienny, wieczorowy, e, okazjonalny jakiś, więc tego wszystkiego możecie się, drogie panie, w każdym wieku, czy to jest nastolatka, która chce e, pracować w modzie, czy to jest dojrzała kobieta, która chce coś zmienić w swoim życiu. Zapraszamy wszystkie panie, niezależnie od wieku, na nasz kierunek e, i oczywiście do T E B Edukacji, które mieści się na ulicy Słowackiego. Tak jak wspomniałam, jestem związana z szkołą już od kilku lat. Mam nadzieję, że czy to będzie wrzesień, czy październik, to już nie będziemy musieli się widywać online, tak jak w tym momencie, ale już wszyscy spotkamy się na żywo i na żywo będą poprowadzone zajęcia. Moda to moja wielka pasja i moja wielka miłość już od wielu lat. Nie wyobrażam sobie, żebym nie mogła w tym uczestniczyć. Dlatego mam nadzieję, że również swoją pasją, jaką ja w sobie mam, zarażę również i Państwa. I Państwo pokochają modę, bo moda nie gryzie, tak jak wielu osobom, osoby mówią. Moda to nie jest coś, k-, które osoby na przykład twierdzą, że ich to nie interesuje, albo osoby są, które twierdzą, że nawet jak założą worek, to będą fajnie tym wyglądały. Nie do końca z tym się zgodzę, ale to każdy, każdy z nas ma swoją opinię w tym temacie. W każdym bądź razie ja mam nadzieję, że Państwa zachęciłam do tego kierunku. E, już nie mogę się doczekać na zajęcia z Wami od października, więc zapraszam, zachęcam i do zobaczenia.